Witam. W dzisiejszym tutorialu chciałabym pokazać, jak wyczyścić biżuterię z żywicy. Mam tu przygotowaną, przygotowany wisiorek, który to mam tutaj obrazek, który zalałam żywicą i podczas użytkowania po jakimś czasie się zarysował. Także, żebyśmy, abyśmy, jak chcemy, żeby był cały czas ładny, schludny, błyszczący, no, no niestety musimy co jakiś czas go wyczyścić i pozbyć się rys. Do pozbycia się rys potrzebujemy primo papiery ścierne o różnej gramaturze. Im wyższy numer napisany na papierze ściernym, tym papier jest drobniejszy i pozostawia mniejsze rysy. Czyli ja, ja używam tak papieru ściernego o gramaturze tysiąc pięćset, o, trzysta dwadzieścia, ale też, też używam mniejszych, znaczy się dwusetek, sto pięćdziesiątek, to zależy jakie są rysy naprawdę i jak chcemy, żeby wisiorek, znaczy nasza biżuteria wyglądała. Oczywiście potrzebujemy miseczki z wodą, może być ciepła, ktoś nie lubi zimnej. I teraz tak, po papierze ściernym potrzebne nam są pasty polerskie. Ja używam past samochodowych. Są takie K dwa. O, ta skutecznie usuwa rysy. O, w ten sposób pokażę. Bardzo przydatne. Tańsze niż jakieś pasty polerskie dla biżu-, do biżuterii. I działają tak samo. Oraz pasta, która już, którą na samym końcu używamy, która odnawia i nabłyszcza lakier, czyli naszą żywicę. Oczywiście potrzebujemy również jakiejś podkładki na stół. Ja używam zawsze starych gazet, to nie ma znaczenia. Stół, biurko, żeby się nie pobrudziło, bo podczas szlifowania papierem ściernym oczywiście zawsze nam jakieś drobinki zetrą się, wszystko może zawsze spada i oczywiście używamy wody, więc wszystko się brudzi, pasty polerskie też brudzą. Żeby nie pobrudzić sobie ubrania, korzystam z fartucha kuchennego. Najprostszy sposób. Ok.
No dobrze, czyli zaczynamy zabawę. Może wezmę najpierw papier ścierny, gramatura trzysta dwadzieścia. Namoczę go w wodzie. Ok. I teraz tak, kulistymi ruchami zaczynam szlifować żywicę. Musimy mimo wszystko jakąś siłę włożyć. Jak, jeżeli robimy lekko tylko, to rysy się nie zetrą. E, oczywiście cały czas. Co jakiś czas wycieramy, sprawdzamy, jak to wygląda. Tutaj. E, nie, musi, nie obawiajmy się, bo podczas używania papieru ściernego żywica jest ścierana i zostawia się taki, taki ślad szary. Czyli to, tak jakby się wydawało, że o Jezu, zepsułem żywicę. Nie, nie, to nieprawda. Po prostu tak działa papier ścierny. Po użyciu pasty polerskiej wszystko wraca do normy. Dobra, przetrzeć, zobaczyć, ok. Dobra. E, zobaczymy. Może teraz y, spróbuję, zużyjemy może pięćsetkę. Warto stosować tak, że zaczynamy od najmniejszej gramatury dla sprawdzenia, który papier usunie nam rysy, bo to niekiedy nie zawsze jeden papier potrafi wszystko usunąć.
Dobra. Dobrze. Teraz bierzemy pastę polerską, pierwszą, do usuwania rys, bo jak widzimy, papier ścierny zostawił nam taki szarą poświatę, którą trzeba pastą usunąć. Nakładamy jakąś niewielką ilość i ręcznikiem papierowym czyścimy. Oczywiście czyścimy naciskając papierem, no, papierem, ręcznikiem papierowym na naszą żywicę. Jak widać, pasta się wciera i powoli znika. Zobaczmy, jak wygląda. No, już znacznie lepiej. Oczywiście, e, nie zawsze uda się usunąć wszystkie rysy, ale możemy pozbawić tych rys, które są najbardziej widoczne, no i dzięki czemu wisiorek będzie lepiej wyglądał. Super. I teraz używamy tej pasty, ostatniej, czyli też nakładamy niewielką ilość pasty nabłyszczającej. Znajdziemy jakieś wolne miejsce na papierze. O. I polerujemy. Polerujemy tak długo, aż nasza żywica zacznie się błyszczeć. O. Czyli w sumie o, teraz już się błyszczy. Super. Zobaczmy.
Warto też, o, tutaj nam się pasta dostała na tył, czy między otwór, także z tej strony też warto wyczyścić. O. Ok. Może pokażę, yy, czy będzie widać. O. Tak wygląda wisiorek po wyczyszczeniu.